Premierę. Postanowiliśmy uczcić, uhonorować najlepszego polskiego piłkarza, tak naprawdę stawiając mu posąg, prawda? Podobno swoje pomniki mają już Messi i Ronaldo, a od dzisiaj swój pomnik ma też Robert Lewandowski. Nie jest wykonany z brązu ani z kamienia, natomiast jest zbudowany z klocków. Myślę, że to jest forma bardzo fajna, bardzo ciekawa. Co ważne, bardzo atrakcyjna dla najmłodszych, wśród których, jak wiadomo, Robert ma mnóstwo fanów.
Jak powstają takie figurki, jak wielkie to jest przedsięwzięcie, żeby taki właśnie odwzorowany posąg z klocków Lego zbudować?
Najpierw robimy założenia, czyli co zbudujemy, dlaczego, po co, o jakie elementy to uzupełnimy, bo wiadomo, że tutaj oprócz figury jest jeszcze jakiś tam tablet z prezentacją, jest koszulka Roberta z jego własnoręcznym podpisem, koszulka reprezentacji Polski oczywiście. Uzgadniamy w takim przypadku, jeżeli chodzi o wykorzystanie kogoś wizerunku z Robertem Lewandowskim, uzgadniamy z PZPN-em, że może to być, że może wystąpić w koszulce kadry Polski, przepraszam. Bardzo dziękujemy za zgody przy okazji. No i później kwestia techniczna, no, założenia techniczne, najpierw grafik przestrzennej grafiki wektorowej, później przekładamy to jeszcze w wirtualnym świecie na jakby grafikę klockową, później mamy spis klocków, które trzeba zdobyć, zdobywamy je, to trwa też trochę. No i następnie budujemy. Myślę, że cały ten projekt trwał w granicach 3 miesięcy, pracowało nad nim około 6 osób.